Nie chciałam dzisiaj do Was przychodzić z takim bardzo konkretnym tematem, żeby nie zabierać Wam cennego czasu z tego prawdopodobnie wolnego weekendu, więc przychodzę dzisiaj do Was tylko z prośbą. Bardzo często w moich komentarzach czytam bardzo ciekawe i bardzo dobre porady, takie Wasze protipy dotyczące całego świata roślinnego, czy to roślin, czy to osłonek, czy to podłoży. No i dlatego pomyślałam, że byłoby dobrze zebrać te wszystkie Wasze złote rady w jednym miejscu. Dlatego jeden z następnych odcinków będzie się składał tylko z Was. Jeżeli macie jakieś złote rady, protipy, jakieś takie swoje może wymyślone konstrukcje, jak ustawiać doniczki albo cokolwiek takiego, to podzielcie się teraz tym w komentarzu. Ja na Wasze komentarze czekam do następnej niedzieli, do końca niedzieli. I to właśnie z nich powstanie pierwsza część Waszych porad, tego odcinka poradnikowego. Natomiast jeżeli oglądasz ten film później, jest na przykład grudzień 2026 roku, to również możesz tutaj napisać swoją poradę, no bo po prostu z tych późniejszych porad może powstać kolejny odcinek z tej serii. Także czekam na Wasze komentarze do przyszłej niedzieli, do końca dnia. Porady mogą dotyczyć wszystkiego, co wiąże się oczywiście z roślinami. Żeby ten odcinek nie trwał za krótko, bo też kto by włączał filmik na 3 minuty, nikt nie je tak szybko jedzenia, to pokażę Wam moją nową roślinę, dwie moje nowe osłonki, w których jestem absolutnie zakochana. I jeszcze pokażę Wam rośliny, które coś tam cięłam, ratowałam i które się ukorzeniają, bo właśnie dzisiaj specjalnie Wam pokażę tylko te, które się ukorzeniły, a nie te, które źle wyglądają, żeby zachować pozytywny tutaj nastrój w tym filmie. Także najpierw pokażę Wam osłonki, później roślinę, a później te korzenie. Także chodźcie. Przecież ja Wam zapomniałam powiedzieć, że ja w ten długi weekend pomalowałam sobie ścianę, która wygląda teraz tak rewelacyjnie, jest absolutnie piękna. Jeszcze nie jest skończona pod kątem dekoracji, bo teraz do tego koloru nie do końca pasują mi osłonki, które były, więc muszę się zmurzyć i muszę tutaj jeszcze powymyślać, powymieniać te osłonki. Ale już Was zaproszę na tą nawet niedokończoną ścianę i na tle właśnie tej ściany pokażę Wam wszystko, o czym Wam przed chwilą powiedziałam. Także obracamy aparat jeszcze trochę.
Czy Wy widzicie, jaka to jest piękna ściana? To niby jest bordowy, ale wcale nie, bo to jest taki bardziej jakiś szlachetny bordowy, taki trochę chłodny bordowy. Ja w ogóle bardziej chciałam taki kolor ceramiczny, taki bardziej ceglany, ale i tak bardzo mi się podoba, jak to wygląda, bo najważniejsze dla mnie było to, żeby uwydatnić zielone liście, które są na tej ścianie i ewidentnie to jest uwydatnione, ponieważ ten kolor pięknie kontrastuje z zielenią i w ogóle jak się wchodzi do pokoju, no w ogóle wygląda to super, super i żałuję, że nie zrobiłam tego wcześniej. Jeżeli są tutaj jacyś puryści od malowania, to bardzo się cieszę, że nie było Was przy tym procesie, bo dla mnie bardziej liczy się efekt pomalowanej ściany, a nie to, żeby tam wszystko było co do linijki, wszystko było tak pomalowane do krawędzi idealnie, więc tak nie jest. Ale najważniejsze jest to, że rano malowałam, a po południu już mogłam przy tej ścianie sobie tutaj ustawiać różne rzeczy i tak dalej, i tak dalej, więc dla mnie to jest najważniejsze. Jeżeli kogoś to interesuje, to jest to farba z tej castoramowej marki Good Home, kolor Fulham. Także jeżeli chcecie uwydatnić swoje zielone liście, to polecam ten kolor. Ja wcześniej powiedziałam, że mam dla Was dwie osłonki nowe, które sobie kupiłam i skłamałam, ale zupełnie niechcący, bo przecież Wy już jedną z nich znacie. I ja Wam chciałam pokazać tę jako nową, która wcale nie jest nowa, a przecież Wy ją widzieliście w ostatnim odcinku. Dobrze mówię, prawda? Ja w ogóle tutaj sobie dobieram te hoje, więc jakby już ją widzieliście, więc już Wam jej nie pokazuję, chociaż ona jest tak piękna, że warto na nią patrzeć cały czas. Ja w ogóle mam nadzieję, że moja siostra nie ogląda tego filmu, bo ja jej kupiłam drugą taką na prezent, ale jak tak, no to mam nadzieję, że po prostu nie ogląda dzisiaj tego filmu. A pokazuję już Wam tę drugą. Tę drugą osłonkę znają osoby, które obserwują mnie na Instagramie, dlatego jeżeli ktoś mnie nie obserwuje, to zachęcam do nadrobienia i do obserwowania mnie. A jeżeli chcesz wesprzeć moją twórczość, to możesz na przykład zasubskrybować ten kanał i to jest taka bezpłatna forma pomocy dla mnie. I na przykład skomentować ten film, żeby zwiększył się jego zasięg. Albo możesz mi też postawić kawałek arbuza, sałatkę albo kawę i link do takiego wsparcia finansowego jest w opisie do tego filmu. Za każdą pomoc bardzo dziękuję. I przechodzimy już do drugiej osłonki. Tę osłonkę kupiłam na bazarze Różyckiego, na takich targach vintage. Też w opisie do tego filmu będzie profil dziewczyny, u której kupiłam tę osłonkę, bo jest cudowna, śliczna, wspaniała. Jestem w trakcie teraz przestawiania osłonek i jest w niej roślina, która nie do końca do niej pasuje, ale już Wam pokazuję tak, jak ona stała tu. Jest piękna, jest piękna. Różowo-żółta, w jakieś takie kwadraty, nie do końca kwadraty, nawet bardziej są jakieś prostokąty, jakieś takie dziwne te wzorki. No jest wspaniała, od razu mi się tak spodobała i na tym takim małym stoisku były jeszcze inne osłonki w innych kolorach i zastanawiałam się jeszcze nad taką Bardzo jasno turkusową, w czerwone, te takie prostokąty ala powiedzmy, ale jednak to tę osłonkę zobaczyłam jako pierwszą i to ona od razu tak na mnie spojrzała i pomyślałam sobie, że jednak tak na pierwszy rzut ją wybrałam, więc ją biorę. No i przyznajcie, że jest cudowna. Po prostu. No, zapraszam Was na profil dziewczyny, u której kupiłam tę osłonkę. Link jest do tego profilu na Instagramie, w opisie do tego filmu. A teraz Wam pokażę moją nową roślinę. Moja nowa roślina jest tak na wpół nowa, bo ja już ją miałam i niestety wystawiłam ją na balkon, na pełne słońce. To znaczy ona stanęła w miejscu, na którym ja się nie spodziewałam, że będzie padało aż tak pełne słońce i ją po prostu niestety spaliło. Więc było mi bardzo głupio, było mi bardzo wstyd i musiałam tę hoję sobie odkupić. I jest to hoja, prawdopodobnie hoja Sabah. Oj. No zobaczcie, jakie ma piękne te liście. Tutaj ma takie żyłkowania, one są takie atłasowe. No jest cudowna. Tutaj w ogóle są trzy listki na tych dwóch pędach. Widać? Widać. Ja ją transportowałam ze sklepu, później jeszcze szłam do Castoramy i tak dalej, i tak dalej. Myślałam, że te listki nie przetrwają, ale przetrwały. Jest cały czas jeszcze w podłożu produkcyjnym i teraz przez jakiś czas w nim zostanie. No bo tak jak Wam mówiłam w ostatnim filmie, ja teraz za radą ludzi, którzy się na tym znają bardziej ode mnie, postanowiłam tę hoję trochę trzymać w tym podłożu produkcyjnym i ona sobie tu jeszcze jest i jakiś czas jeszcze będzie. Jest piękna, co? Ale wspaniała jest. Dobra, to teraz przechodzimy do korzeni, a Wy dajcie mi znać, jaką nową roślinę ostatnio sobie kupiliście, bo ja, jak widzicie, ostatnio jestem nudna i to są same hoje. Prawie wzięłam philodendrona Painted Lady, bo był tak pięknie wybarwiony, dawno nie widziałam tak pięknie wybarwionego, ale pogadałam trochę ze sobą i zaraz będzie jesień, będzie trzeba wynieść rośliny z balkonu, tu się zrobi ciaśniej, a ten philodendron był wielki, jak na dwunastkę, jeżeli chodzi o doniczkę. I bardzo teraz to w ogóle żałuję, że go nie wzięłam, już pewnie ich nie ma. Więc może następnym razem jak przyjadą, to wezmę. Nie wiem, zobaczymy. Tak, ale w każdym razie teraz przechodzimy już do korzeni. Na pewno pamiętacie, jak ostatnio ratowałam epipremnum pinnatum, które było owełnowcowane. Usunęłam wszystkie liście i zostały same mi takie bezlistne pędy i włożyłam je do wody i <laughs> co muszę Wam od razu powiedzieć. Ja wyjęłam teraz ten słoik, tutaj była woda z rizotonikiem i on straszliwie śmierdzi, coś tu zgniło na pewno. Ale pokażę Wam, jak to wyglądało w witrynie. No, ja też czasami mam słoiki z taką zgniłą wodą. Zaraz to sobie oczywiście wymienię, ale już Wam pokażę, jak było naprawdę, bo tu są korzenie. I to, w jakiej wodzie one są, to w ogóle nie zmienia tego, że to się zaczyna korzenić. Tak, pokażę, zobaczcie, tak, patrzcie tutaj jaki korzeń, ale korzenisko. Lecimy dalej, patrzcie na to, patrzcie jaki tu korzeń. Gdzie jest jeszcze jakiś dalej korzeń? No tu w ogóle ile jest korzeni, tam wszystko widać w tej mętnej wodzie, jest obrzydliwie mętna. No, w każdym razie ja Wam tutaj tak, o, tak Wam zrobię taki obkręt i tu wszędzie, o, nawet chyba widać, co zgniło. No, idę to ogarnąć.
Wszystko tutaj zaczęło puszczać korzenie. Nie wiem, czy każdy pęd, już tak dokładnie tego tak tutaj nie sprawdzam, ale nie dość, że tutaj wszędzie idą nowe korzenie, to zobaczcie w ogóle, jak tutaj te wszystkie pędy odbijają i wszędzie idą nowe rośliny. I jak tutaj gdzieś będzie wełnowiec, to w sumie nie wiem co, no bo co miałabym zrobić? No po prostu bym go usunęła, ale wydaje mi się, że no tutaj już ich naprawdę nie powinno być. I o dziwo, strasznie coś śmierdzi ta woda, nie chcę tego wąchać. I o dziwo, ja na razie żadnych wełnowców tu nie widzę, więc obawiam się, że wygrałam tę bitwę. Jeśli tak, no to chapeau bas ja. Tutaj zobaczcie, jakie są też te nowe pędy. Widzicie? Nie, nie widzicie. Tu idzie, tu idzie, tu idzie, wszędzie wszystko idzie, ale się cieszę, to w ogóle już się rozwija listek. On w ogóle niewzruszony tym, że coś mu ktoś obciął, jakiś brak korzeni, coś, jakieś moczenie, nic go to w ogóle nie obeszło. No pięknie wygląda ten słoiczek, jestem z niego hiper dumna. Jakiś czas temu kupiłam sobie epipremnum pinnatum Baltic Blue i to była ogromna roślina na paliku. Ja tam wtedy przedłużałam ten palik i już sadzonki sobie, znaczy rośliny już sobie aktywnie rosną. No i ja wtedy cięłam szczyt, bo on był już tak wywinięty, że nie dało rady go przykleić, przyczepić do palika. No i mam ten szczyt i tam chyba jakąś jeszcze pędówkę. Tu mam trzy sadzonki, czyli jedna szczytówka i dwie pędówki. No i zobaczcie. Nic nie widzicie. Patrzcie, ile korzeni. No idą te korzenie, to jakie piękne. Już poszedł taki korzeń główny, poszły te korzonki boczne. Tu idzie, <laughs> nie wiem czemu tak mówię. Tu idzie sobie już kolejne oczko puściło się. Tu idzie kolejne oczko. Tam daleko, nie wiem czy... O, widzicie, tam jest jeszcze kolejne oczko, więc już te sadzonki po prostu sobie żyją. Ten Baltic Blue jest taki piękny, no spójrzcie, to trochę jak Monstera Subpinata, no piękne są te powycinane liście. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma epipremnum Baltic Blue albo jakiegokolwiek epipremnum z serii Pinnatum, zachęcam, kochani, zachęcam, warto, one są piękne i cudowne. I on się tak ukorzenił w zwykłej wodzie, nawet nie wiem, czy to jest rizotonik, nie pamiętam, raczej wszędzie dodaję, ale wiecie, jak jest czasami człowiek zapomni. I on nawet stoi nie w witrynie, tylko gdzieś tam sobie poza witryną w ogóle wysoko i ma dość ciemno i właśnie takie idą korzenie. Ale Wam jeszcze może pokażę dwa takie słoiki na koniec, tam mi się wszystko ukorzenia, także poczekajcie. Całe życie twierdziłam, że nie dam rady ukorzenić syngonium Trileaf Wonder? Tak, to chyba to syngonium. Wszędzie mi gniło, w ogóle nie dało się go ukorzenić. Naprawdę to była misja, która zawsze była nieudana. Natomiast teraz tutaj, tak, tutaj mam to właśnie syngonium. Nie tylko, bo to jest taka moja szklaneczka, gdzie są różne rzeczy. Ale jak widzicie, tutaj jest bardzo dużo korzeni. Tutaj jest na pewno to syngonium, jest syngonium... <laughs> No ale mam dziurę. Mojito, moje jedno z ulubionych. I mam w ogóle tutaj syngonium, które nie wiem czym jest, to jest to syngonium.
O, czekajcie. I może to jest syngonium z tej marki? Bo ja je kiedyś miałam i je zgubiłam. I ono w ogóle tak pod słońce jest takie brokatowe, ale nie wiem, czy to jest to. Jeżeli tak, no to super, bo fajnie, że się znalazło. Ale też dobre pytanie, gdzie ono było tyle czasu, bo ja nie wiem, skąd mam te sadzonki. A tutaj mam taki większy wazon, tutaj też jest dużo, bardzo dużo syngonium trileaf Wonder. Tutaj jest moja pędówka Majojego, która ma taki brzydki liść i nawet jedna pędówka, jedna sadzonka Hoi Belli. I tutaj też zobaczcie, że mamy, to widać ładnie? Mamy korzenie, tutaj wszędzie są piękne korzenie, tutaj w ogóle idą jakieś nowe oczka się też puściły. Dużo idzie takich małych listków tego syngonium, tutaj to widać, więc ono w ogóle też sobie rośnie w tej wodzie. I to jest mój absolutny sukces, bo byłam przekonana, no wiecie, zawsze mi to syngonium po prostu podczas ukorzeniania jakoś tak umierało brzydko, a tutaj nagle się ukorzenia, więc super. Tak, i to by było na tyle, co chciałam Wam dzisiaj pokazać z tych ukorzenionych roślin, ale właśnie prawie bym o czymś zapomniała. Skoro ja chcę od Was porad, to byłoby dobrze, żebym też moimi poradami podzieliła się z Wami. I mam dzisiaj dwie moje porady, takie moje protipy, które Wam się sprawdzą w uprawie. Tutaj będzie w takim jakby w jednej rodzinie, a tutaj wszędzie Wam się sprawdzi. Otóż pierwsza porada dotyczy sukulentów, kaktusów i tego, jak je ukorzeniać. Zazwyczaj jak chciałam sukulenta, to wkładałam go albo do mokrego podłoża, w którym ukorzeniałam tę roślinę, albo później tę ziemię, podłoże podlewałam albo zraszałam. I bardzo często mi te rośliny gniły. Ja się zastanawiałam, o co chodzi, dlaczego gnicie, to za dużo wody, ale przecież musi być woda, bo ta roślina chce żyć. I nagle do mnie dotarło, że roślina, która nie ma korzeni, nie pobiera wody z podłoża. Więc ja teraz, po tym jak zazwyczaj ukorzeniam sukulenty w podłożu, ja tego podłoża nie podlewam i nie zraszam. One próbują ukorzenić się w suchym podłożu i dopiero jak próbuję wyjąć kawałek tej rośliny i widzę, że ona się już trochę trzyma, czyli jakieś korzonki tam już są, to dopiero wtedy zraszam takie podłoże i dostarczam tej wody, bo już są korzenie, które mogą z tej wody korzystać. Bo jeżeli w ziemi jest po prostu kawałek rośliny bez korzeni, no to czemu ona ma pobrać tę wodę? No dla mnie to był taki naprawdę life hack i teraz już tak robię. A jeżeli chodzi o drugą poradę, to dotyczy ona wysokich osłonek. Bardzo często jest tak, że podoba nam się jakaś osłonka albo po prostu mamy taką wolną i roślina do niej jest albo za mała, albo ma za małą doniczkę i jakoś tak albo wpada do tej osłonki, albo się w niej gubi i jakoś dziwnie wygląda. I ja zawsze do takiej osłonki wsypuję bardzo dużo keramzytu i dopiero wówczas wkładam tam tę doniczkę z rośliną. I keramzyt tutaj pełni różne funkcje i tak, pełni nam funkcję takiego podniesienia, dzięki temu roślina jest wyżej i wystaje cała poza obręb osłonki i może cała przeprowadzać procesy niezbędne do życia. Po drugie, bardzo często jak podlewam taką roślinę, to woda spływa do keramzytu I ta woda paruje i być może, prawdopodobnie, właściwie to na pewno, to parowanie tej wody z keramzytu nie podnosi poziomu wilgotności jakby dookoła tej rośliny jakoś nie wiadomo jak, ale zawsze coś. A poza tym bardzo często mam taką sytuację, że w ten mokry keramzyt roślina wypuszcza piękne korzenie, które w tym keramzycie gdzieś tam się wiją. Także tutaj keramzyt pełni kilka funkcji i ja właśnie go do tego wykorzystuję. To były moje dwie porady i czekam na Twoje porady. Pisz o wszystkim, co chciałabyś komuś poradzić. Czy to właśnie rośliny, podłoża, osłonki, sposoby cięcia, jakieś narzędzia, jakieś nawozy, cokolwiek. Jakie masz porady? Napisz mi je w komentarzu, a ja później to zbiorę, postaram się jakoś je zgrupować i przedstawię Wam Wasze porady w jednym z następnych odcinków. Kochani, obowiązki wzywają i będę się z Wami już żegnała na dzisiaj. Dajcie mi znać, jak spędziliście ten długi weekend, co robiliście. Ja byłam w pracy, malowałam, byłam na grillu, grałam w siatkówkę, byłam na urodzinach, jeździłam na rowerze i robiłam bardzo takie różne rzeczy. Nic konkretnego, tylko taki po prostu miszmasz wszystkiego. Czekam na Wasze komentarze, przypominam o możliwości wsparcia mnie i mojego kanału i przypominam o tym, że widzimy się ponownie już niedługo. A tymczasem się z Wami żegnam. Na końcu wyszło jakoś tak bardzo aktorsko, jakbym nie mówiła, ale trochę czasami jest tak, że jak ja już dłuższy czas prowadzę kanał, no to staram się, żeby on był coraz bardziej profesjonalny, staram się cały czas być blisko Was, ale czasami gdzieś to takie mówienie już mi wchodzi, jakbym była na jakimś planie zdjęciowym czy coś, więc czasami trochę mnie ponosi, ale to musicie mi wybaczyć. Trzymajcie się ciepło, co w ogóle teraz nie jest trudne, bo jest taki ukrop, jest taki umpał, że naprawdę mycie się kilka razy dziennie to jest mus. Ale tak, no trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, który będzie bardzo fajny. Także autoreklama. Naprawdę zapraszam na kolejny film. Do zobaczenia, cześć i pa pa! <gasps> Wysypało się podłoże.